349 meczów, 71 goli i 58 asyst. Czyje to liczby?
To nie są fatalne liczby człowieka, który zdobył z Legią Warszawa 11 trofeów, więcej niż choćby Lucjan Brychczy, który stał się legendą tego klubu. Michał Kucharczyk, który przez wielu kibiców Legii uważany był kwiatkiem do kożucha przez wiele lat. Gościem, który tak na dobrą sprawę nie aspiruje do tego, żeby być podstawowym piłkarzem tego klubu. Gość, o którym mówi się bardzo dużo, bo odszedł z Legii w takich dość, powiedziałbym, tajemniczych okolicznościach.
Sprawia wrażenie człowieka nieco zamkniętego w sobie. Sam też mówi, że nie chce być internetowym celebrytą, dlatego chociażby nie ma konta na Twitterze. Niemniej jednak okazuje się, że to jest naprawdę spoko mordeczka.
Michał Kucharczyk, bezrobotny piłkarz, który teraz mieszka sobie w Nowym Dworze Mazowieckim, a co będzie z nim w przyszłości, zobaczymy. Foot Truck dotarł tam, gdzie do tej pory chyba nikt nie dotarł.
No tak.
Wyglądasz niefatalnie, muszę ci powiedzieć. <laughs> Naprawdę.
No fatalny to ty jesteś.
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
Zacząłeś bardzo interesująco i tak rzetelnie wchodząc w ten wywiad.
Przygotowałem się, no.
Dziękuję, że nie wyglądam fatalnie. Na urlopie zawsze można wyglądać gorzej, tak? <laughs> Na razie się trzymam.
Ale masz dystans, bo nawet Wi-Fi u ciebie w domu to sieć nazywa się Fatalny internet.
Fatalny internet. Ja tak patrzę kręcę.
U rodziców mam nie kradnij mi neta,
Jesteś kreatywny.
a tutaj mam fatalny internet, żeby ludzie nie korzystali. No zobaczymy, mam nadzieję, że się nikt nie będzie łączył.
Ale co mówisz, że Kucharczyk nie jest kreatywny? Jak jest kreatywny, mówisz, że prosta piła, ty kreatywny jesteś.
Nie, no właśnie, zawsze był kreatywny na boisku, nie wiadomo.
No na boisku moja kreatywność jest prosta piłka, tak? <laughs> Kopnij, biegnij i się ścigaj.
Przygotowaliśmy taśmy prawdy i muszę ci powiedzieć, że kompletnie nie wiem, co autorka tego filmu miała na myśli, a ty na pewno będziesz wiedział.
Kuchego wszyscy znają, ale niewiele osób wie, że mam fantastyczną żonę o nietypowym pseudonimie Jose Rosinho.
No nie! Po pierwsze, moja żona ma na imię Róża,
Mhm.
Okej.
a Jose to wzięło się z tego, że graliśmy dwa turnieje tutaj ze znajomymi takie amatorskie i na jednym właśnie tym turnieju w Leoncinie ona była.
Mhm.
I wpisaliśmy ją do protokołu jako Jose Różinho, jako nasz trener. I co się okazało, że my ten turniej akurat wygraliśmy. <laughs> Więc wzięliśmy ją też na drugi turniej.
Pierwszy triumf Jose.
Przypisaliśmy łatkę do mojej żony jako Jose i mówimy do niej po prostu
Jose Różinho.
Mocny sztabik po prostu.
Jose, po prostu mówimy do niej Jose, nie, że jakoś róża, coś, tylko mówimy do niej Jose, ona się przyzwyczaiła.
Powiedziałeś, że masz taką kolekcję swoich koszulek i ostatnio jakąś perełeczkę tam znalazłeś. Pamiętacie?
Biało-zielona.
Pamiętacie tę drużynę? Kibicom Legii nie kojarzy się zbyt dobrze, wiadomo. Beresiowi też nie.
Beresiowi tym bardziej nie, bo w przeciągu 5 minut 6 bramek straciliśmy.
<laughs> Tym bardziej nie. Dzięki, Bereś.
I tu jest czarodziejska koszulka.
Celticu Glasgow i co jest najśmieszniejsze, że ja teraz właśnie siedzę na kanapie, jestem bezrobotny, jak na razie bez klubu. A tutaj mam takiego gościa, Virgil van Dijk, który był kręcony przez Miro Radowicza.
I gość ma dostać złotą piłkę.
I gość ma dostać złotą piłkę, to Rado nie wiem, co powinien dostać.
Rado dostanie złotego Jacka Danielsa, wiesz?
<laughs> Chyba ode mnie. Przyjeżdżał na Łazienkowską i przegrywał z, jak to się mówi, z fatalnym Kucharczykiem, tak więc...
Piękna historia to jest.
Ale nie naprawdę, ale to jak ona nabrała wartości, wiesz? Wtedy sobie...
Ale dla niego czy dla mnie?
Virgil, if you want.
<laughs> Możemy się znowu wymienić, nie? Dani Carvajal.
Kręciłeś nim trochę?
Nie wiem, na Bernabeu oni nas trochę pokręcili, ale na Łazienkowskiej to chyba
Trochę tak.
Niestety
przy akcji bramkowej to właśnie on chyba został przeze mnie skręcony przy akcji bramkowej, więc na 3-2 co strzeliliśmy.
Tak.
Wiesz co, poziom wzruszenia tego meczu to był dla mnie taki jak awans do Ligi Mistrzów, gdzie strzeliliśmy bramkę w 92 minucie z
No tak.
A tu jednak jeszcze, wiesz, pozostawiliście dużo fajniejsze, atrakcyjniejsze, lepsze wrażenie, no bo jednak z tym Dundalk
Dundalk.
Z tym nadal to była taka, wiesz, męczenie było, nie?
było...
Ale to było straszne meczenie
Straszne. No, straszne mecze
No.
było i to nie ma co się oszukiwać.
było.
O Jezu. Nie mam tego meczu i może dobrze, że go nie mam, bo nie da się oglądać.
No tak, to możesz, wiesz, torturować.
Powiem to ładne słowo, styl był fatalny <laughs> tego awansu. Każdy nas po prostu zrzucił na pożarcie, gdzie będziemy mieli 0 punktów, 0 bramek, może ze 2 strzały celne i minus 40, tak, bilans. A tu się okazało, że my potrafiliśmy zremisować i z Realem, i wygrać ze Sportingiem
A tu proszę.
I grasz dalej na wiosnę, nie?
i tak na...
Tak się może wydawało po tym pierwszym meczu z Borussią, który wam nie wyszedł, ale właśnie o tą Ligę Mistrzów...
Nie grałem, może dlatego. <laughs>
Może dlatego, widzisz, to był ten... To było to kluczowe ogniwo.
Ale dobrze, musisz się pompować teraz. Bezrobotny się musi pompować.
No bezrobotny musi sobie dobry PR zrobić.
Ale powiedziałeś o Beresiu, przez którego straciliście 6 goli
W przeciągu 5 minut nigdy nie dostałem 6 w przeciągu 5, nie?
w przeciągu 5 minut. No. Nawet Lewy potrzebował 9 minut.
9 minut, a my dostaliśmy 6, nie?
A Bereś 5.
Bo wiesz co, mam urlop i chciałbym skorzystać w niedzielę z życia nocnego Warszawy. Powiedz mi, jak się nazywa ten klub, co jest otwarty w niedzielę, bo zapomniałem? <laughs> Pozdro.
W ogóle muszę się chyba do niego sam przelecieć do tych Włoch i wyjaśnić z nim pewne sprawy, które zrobił w ankiecie w Lidze Plus Ekstra.
A co tam powiedział?
Powiedział, że najlepiej na imprezach kuchy.
To co, no to chyba komplement.
Najlepiej się ubiera, bo ostatnio zmienił styl kuchy.
Widać, nie?
<laughs> Więc będziemy i z techniką na bakier kuchy.
Z panem już nie rozmawiam, dziękuję.
Bereś, jeśli mam Ci powiedzieć z piątku i na sobotę, z soboty na niedzielę, to myślę, że Ty też bardzo dobrze wiesz, gdzie można się pobawić. Czyli Sketch Night Enklawa, teraz <laughs> dochodzi sen, organza, tak?
<laughs> Ale obcykana mapa.
Organza! Bo to o organzę chodziło, że w niedzielę była czynna. I Bereś mówił, że ty zawsze mówiłeś, że w niedzielę do organzy.
Tak?
No tak mi powiedział później, bo ja mówię, weź mi powiedz dokładnie, że...
Bereś, bo ja Ci też mogę odpowiedzieć i przypomnieć, jak goliło się, za przeproszeniem, Murarzy, tynkarzy, tak, piekarzy w La Play, jeśli dobrze pamiętasz. Panie Bartoszu,
Miejmy nadzieję, że Maja tego nie ogląda.
jak graliśmy w siatkówkę i niektórzy nie mogli trafić w piłkę, więc po pewnym kawalerskim, więc panie <laughs> Bartoszu, możemy się spotkać tak samo w La Play w tym samym składzie i zobaczyć jeszcze raz, sporządzić turniej siatkówki plażowej, tylko może po dwóch, nie po większej ilości. <laughs>
Następne pytanie, proszę.
Mam do ciebie dwa, może trzy pytania. Pierwsze z nich to chciałem zapytać, czy jak wybiegaliśmy na trening, czy coś czasem miałeś naklejone na plecach?
Z Jędzą mieliśmy taki żart, że braliśmy zawsze od fizjo tejpa, na którym rysowaliśmy no, dzieci.
Męski członek?
Męskie narządy.
Męskie narządy.
Ten tape to był przynajmniej takiego rozmiaru i zawsze przyklejaliśmy go z tyłu na koszulce, poklepać na
Tak, żeby poklepać po plecach, nie?
No już młody.
plecach. I cały trening czasami nawet się zdarzało, że z tym trenowali. Raz była sytuacja, że nawet i trener to zauważył, ale też się zaśmiał i nic nie zareagował. I my z siebie nie sprawdzaliśmy. To albo ja, albo on, tak samo wybiegaliśmy z tym na plecach.
Mordzia, to jest drugie pytanie.
Drugie to o zdjęciu twoim w szatni, jako jedyny chyba coś miałeś na zdjęciu.
W hierarchii opaski kapitańskiej troszeczkę awansowałem, jeśli chodzi o ostatni sezon.
Z 17 na 16.
No, można tak powiedzieć. Bo Rado był pierwszy, Arek drugi, Jędza i dopiero ja. I się okazało, że tak, mówię, Rado nie był, wiadomo, za przeproszeniem, w szafie i to w takim głębokim sejfie pochowany za Ricardo sa Pinto. Potem Arek był albo odstawiony, albo nie mógł grać. Jędza miał kontuzję i miałem wyprowadzać drużynę. To było pierwszy
W Legii.
raz w Legii, że po tylu latach mogłem wyprowadzić drużynę na mecz. Oczywiście Jędza też nagrał moje przywitanie z sędzią, z rywalem z drużyny przeciwnej, że ja się tam pomyliłem oczywiście, bo wygrałem losowanie, a <laughs> za chwilę chciałem wybrać i piłkę, i boisko.
Nie, dobra, piłka. Nie możecie piłki, tylko stronę. Musi pan pierwszy raz, więc... No i jest nauka, bardzo dobrze. Dobra, to wybieram.
To było dla mnie nowość, nie wiedziałem w ogóle jak to się je, jak się zachować. <laughs> Tutaj mi przykleił właśnie z tego tejpa <laughs> duży napis C zrobił, że będę kapitanem. Cały tydzień mi chodził i gadał, truł mi tyłek, wiesz.
A pompował cię.
Na każdym zdjęciu, na siłowni wisiało jakieś zdjęcie, przyklejał C, wszędzie mi, nawet opaskę od fizjo, a czyli ten od fizjo, od kitmenów mi przynosił, dopasowywał, czy nie za duża, wiesz.
Kierownika.
Cały czas, cały tydzień kręcił bekę.
Ale to jest dobry kumpel, no, naprawdę. Kuchy całe życie marzył o Rolexie.
Całe życie marzył o Rolexie i Kuchy jak coś sobie kupował, to była największa szydera, bo <laughs> jak ty byś to kupił, To by nie było tej szydery, ale że jak Kuchy wchodził i miał coś nowego, to zawsze była szydera.
Nikt nie zauważył.
Nowy t-shirt, wow,
O, nowe
Wow, Kuchy był na
kuchy!
buty!
zakupach. O patrz, jakie ma nowe sznurówki. Wiesz, wszystko było, nie? Wow. Kupiłem ten zegarek i wszedłem z nim do szatni, no to od razu było wow, Kuchy pokaż, Kuchy daj dotknąć. Jędza wydrukował u Kądzia Paśniewskiego zegarek, wiesz, wyciął ładnie i pach na zdjęcie, nie? Żeby było widać, że opacha, wiesz,
To już opacha, zegarek.
No takiej bujanki to nigdy nie miałeś jeszcze.
wszystko na lewej ręce i dlatego potem jak wyszedłem na Zagłębie, to biegałem tak, nie? Cały czas mnie na lewą stronę znosiło.
Ale wiesz, Iza Kuś jeszcze nam pisała, o, nie wiem, czy to o to zdjęcie chodziło, ale że jakiegoś środka czystości użyłeś.
Wszystko miałem pomalowane na złoto, tutaj, wiesz, ręce i tak dalej. Koszulka była złota, wszystko.
Golden Boy po prostu.
To się wszystko do mnie już jakby przylepiło, nie? I idę pod prysznic, zdjąłem koszulkę, wszystko i normalnie tutaj jestem biały, a tutaj jestem na złoto. A za pół godziny było wyjście na trening, bo to było przed treningiem robione. I nie wiedziałem, czym to zmyć. Normalnie szorowałem gąbką, potem tą, nawet szczotką do butów i tak dalej. Nie mogłem się tego pozbyć. A Iza do mnie, poczekaj, mam tutaj te chusteczki do demakijażu, nie? Dała mi chusteczki, ja się wycieram i dalej mam problem, nie?
Kurde.
Normalnie nie mogę tego zmyć. I tak mówię, kurde, zostało 15 minut, no ja nie wyjdę, przecież ja nie założę koszulki, niczego. Jak mnie trener zobaczy, to co ja z tym zrobię?
No złoty chłopak z Legii.
Okazało się, że Iza mówi, mam jeszcze jeden plan, nie? Poszła na kuchnię i Ludwika mi dała.
Idzie zadziałało?
I poszło?
I normalnie Ludwikiem się tu cały, na zielono, normalnie byłem potem Marsjaninem, bo na zielono, tą szczotką do butów i powiem wam, <laughs> zeszło, nie? W niektórych miejscach nie miałem włosów, bo tu było wyszorowane, wiesz.
<laughs> Ja.
Ale jakie poświęcenie dla sztuki.
Ale
Kostek, ale zdjęcia byśmy robił, nie?
Zdjęcie klas.
zdjęcie petarda, Kostek.
Bo mieliśmy jednego gościa, którego poprosiliśmy o zadanie tobie pytania, a on powiedział: słuchaj, wiesz co? A nie mógłby Kuchy mi zadać pytania? I to był Bogusław Leśnodorski.
O, dzień dobry, witam, witam.
O kurde.
Ojej, Alabama.
Cześć, miło cię zobaczyć.
Wzajemnie, prezesie, wzajemnie. Mam dwa nawet. Pierwsze to, czy w przyszłości będziemy organizować jakiś mecz taki, no jak to się mówi?
Dobra.
Charytatywny?
Nie, pożegna.
Może być charytatywny, jubileuszowy tej drużyny, która awansowała do Ligi Mistrzów?
Robimy, robimy. Gadałem z chłopakami, oczywiście, że tak.
To jest...
A po meczu też coś zrobimy.
A właśnie, to właśnie miało się tyczyć drugie pytanie, czy będzie poprawka w enklawie?
Bez sensu 90 minut się męczy. Wracam z wakacji i biorę się za organizację.
O! O!
Już dzwoń.
O! Uwaga, bo chyba usłyszała, że coś w enklawie ma być.
Próbuję w pierwszej przerwie na kadrę to ogarnąć.
A widzisz, konkrety są od razu.
To super! To ja myślę, że moglibyśmy co roku coś nawet z własnej kieszeni organizować, jak to ma tak przebiegać.
Tak jest, tak uważam, że raz do roku to wystarczy.
Raz.
Będzie pół roku na dojście do siebie.
<laughs> Akurat może dojdziemy i potem będzie tak, jak tu z chłopakami gadaliśmy, Kolska i kropluwy rano.
Tak jest.
Jeśli ta impreza dojdzie do skutku, to food truck będzie miał kolejny element.
To dosłownie food możecie przywieźć.
Właśnie trochę o Legię cię chcieliśmy zapytać w tym sensie, że no jednak tam spędziłeś Kawał czasu. I chcieliśmy zapytać o takie wspomnienia twoje najfajniejsze, nie?
Wszyscy mówili, że o, nareszcie Czerczesow pozbędzie się Kucharczyka i tak dalej. A co się okazuje, Kucharczyk z Jodłowcem zagrali za Stanisława Czerczesowa najwięcej meczów w całym sezonie. Kucharczyk dobrze przygotowany do sezonu. Był, tak naprawdę to był mój najlepszy sezon pod względem statystycznym też, bo tam chyba miałem 10-10 albo 12-12, więc
Mhm.
Mhm.
potem każdy mówił też, że miałem jakieś tam haki właśnie na trenera Janka Urbana, że jeździliśmy na ryby. Nie ukrywam tego, że trener Jan Urban jest zapalonym wędkarzem, ale na rybach z trenerem byłem raz.
Może jego w przeciwieństwie do Sagana pompowałeś, nie trenerze, trener cię złowił taką sztukę, trenerze, nie no.
Nie no super, nie no to.
Może by chciał zdjęcie z tą rybą, którą złowiłem.
Trenerze, a może robaka założyć na haczyk. <laughs> Za Henninga Berga niby ja go zwolniłem.
Kurwa, mocny ty jesteś, powiem ci, nie?
No ja ogólnie, wiesz, wszystkich zwalniam, nie? Miałem takie przebicie, nawet nie grając, przebijałem, wiesz, wszystkich.
KUCHY King, tylko wiesz.
Romeo Jozak wyrzucił mnie na 2 tygodnie do tego, do rezerw i ja go zwolniłem z rezerw, tak?
Do rezerw?
Miałem takie przebicie, więc ja ogólnie
Z tylnego siedzenia tam,
Z tylnego fotela.
więc za przeproszeniem, jeśli jakiś klub chce zwolnić trenera, to
kuchy.
Jestem.
jestem, tak? Odpowiedzialny, że <laughs> bardzo szybko mi to przychodzi, więc...
Ale powiedziałeś o tym przygotowaniu fizycznym, to Michał Żewłakow nam powiedział o tobie, że u ciebie nie ma czegoś takiego jak noga zmęczona i noga wypoczęta, no bo tak się często mówi.
Bo mnie jest cały czas zmęczona.
Nie, właśnie wręcz przeciwnie. On mówi, że ty jesteś w stanie w trzeciej minucie zrobić sprint na tym samym poziomie, co w 93. I on mówi, że on takiego gościa nie widział.
Mówię, na przykład Stanisław Czerczesow przyszedł do klubu, no i wiadomo, że to były katorżnicze treningi, ale to też były treningi z głową. To moja wydolność była taka, że my w 90. minucie biegaliśmy tak jak i w pierwszej minucie za niego.
Mhm.
Ja po meczach się śmiałem do chłopaków, że okej, mecz się skończył, a ja jestem w stanie zagrać kolejny mecz.
Ja mogę grać dalej, następny.
Ale to po prostu było robione z głową. I teraz trzeba wziąć pod uwagę drugą sprawę, bo teraz za trenera Sa Pinto my też trenowaliśmy bardzo ciężko. Bardzo ciężko. Ja mogę przyznać, że nawet chyba ciężej niż za Stanisława Czerczesowa. Tylko czy to miało też odpowiednie przełożenie na mecz i potem na przygotowanie nasze kondycyjne?
Na mecz. Mhm. Mhm.
To masz wątpliwości.
No nie wydaje mi się. My nie wyglądaliśmy tak, jak powinniśmy pod względem fizycznym i motorycznym. My wyglądaliśmy gorzej od zespołów, nawet z dołu tabeli.
Czy nie jest ci tak po prostu po ludzku żal, że się trochę tak nie pożegnałeś z tymi kibicami, którzy, kurczę, cię pokochali w pewnym sensie, no bo KUCHY King to skandowane na żylecie, to...
Skandowane było, wiesz, mnóstwo razy.
Wiesz co, ja właśnie podchodzę do tego, że ja tego nie chcę w tym momencie.
A, nie chcesz. Bo za to jest za trudne dla ciebie emocjonalnie, tak?
Nie chcę w tym momencie. Może nie jest to za trudne emocjonalnie, ale po prostu tego nie chcę, bo tego się nie robi tak, jak zostało zrobione. Czyli dobra, miałem przedłużyć kontrakt, miałem być na kolejne lata w Legii i nagle przyszło co do czego, odkładanie kontraktu i bach, my Ciebie nie potrzebujemy, zostawiając mnie też na lodzie, bo ja nie miałem jakby
Żadnych innych opcji, bo nie szukałeś ich.
Ja też odrzuciłem niektóre opcje, bo wiedziałem, że mam przedłużyć kontrakt z Legią.
Nagle zostałem wyrzucony z tej drużyny. Ja mówię, ja nie chcę nic na razie mówić, z jakich przyczyn, co, gdzie. Na razie trzymam to w sobie, poczekam na odpowiedni moment. Więc z kibicami tak naprawdę jeszcze wydaje mi się, że przyjdzie czas i moment, żeby się tak normalnie pożegnać. Tylko największy żal mam do tego, że nie mogłem się pożegnać z ludźmi, z którymi spędziłem tutaj tyle lat, czyli chodzi mi o zawodników, o trenerów, pracowników klubu.
Mhm. Pracowników klubu, nie?
Chodzi mi ogólnie o osoby, z którymi spędziłem tutaj tyle czasu. Nie dano mi właśnie tego zrobić, pożegnać się godnie. To mnie najbardziej boli, bo coś tym ludziom
Zawdzięczasz, spędzałeś z nimi dużo czasu.
zawdzięczam, tak?
I oni też tobie.
Bo to nie jest takie pożegnanie, że ja wejdę po 9 latach do szatni i powiem, dobra, dzięki chłopaki, cześć, cześć, żegnamy się.
No nie, to nie ten model.
Powodzenia. To nie jest model. Do tego no, tyle człowiek osiągnął w tym klubie, że trzeba dla takich osób stworzyć też atmosferę.
5 mistrzostw Polski, 6 pucharów Polski.
Atmosferę tego, że okej, ja odchodzę, dziękuję wam za to, kolacja, tak?
Mhm.
Spotykamy się, nie wiem, w takiej takiej restauracji, czy w tym, w tym lokalu, siedzimy i mówię, to nie jest jedno piwko, to jest wiadomo, że więcej.
Tym razem Rado miałby rację do
Totalny.
Do odcinki wtedy już.
odcięcia.
Teraz by było do odcięcia.
No wtedy by było do odcinki, tak.
Myślę, że Rado wtedy też by przyszedł i by powiedział, to jest moment do odcięcia.
I też jako Serb
Kuchy, dzisiaj walimy do
dzisiaj
Bratem.
odcięcia, wynoszą nas, Erka wzywana.
Co teraz? Bo wiem, fajnie się siedzi w Nowym Dworze Mazowieckim.
W wakacje, wiesz.
Świt gra w trzeciej lidze, tak, ale...
No co teraz? No tak naprawdę co teraz? Najpierw dojście do zdrowia, a jeśli chodzi o klub, no to teraz no czekam, tak? Czekam na rozwój sytuacji.
Czy jak jesteś w Nowym Dworze Mazowieckim i patrzysz w stronę morza, to bardziej głowa w prawo czy w lewo?
Wiesz, jeszcze można spojrzeć w
Może na południe.
Jeszcze tak można się jeszcze obrócić, no tak, jeszcze się można obrócić.
górę, w dół. W górę, w dół. Nie, no na razie czekam, nie chcę tutaj wybiegać.
Czyli spokój jest na razie,
Tak, znaczy to też nie tylko chodzi o mnie, ale też wiadomo, że ja mam teraz rodzinę.
ale dzwonią do Kucharczyka, to nie jest tak, że nie.
Tak, to nie, telefon się urywa, tylko wiadomo, że to też trzeba wszystko wybrać z głową, bo ja teraz nie mogę spojrzeć przez pryzmat tylko na przykład, dobra, jadę do Arabii, są pieniądze, to nie jest ten czas, to jeszcze jestem za młody, do tego chciałbym jeszcze gdzieś chciałbym pograć, tak, tutaj w Europie.
Tak. Jose Różinho jeszcze musiałby dać tam glejt.
A teraz też ważna jest rodzina i myślę, że tutaj pod tym względem trzeba też wybierać.
Ale Kuchy, dla nas duża przyjemność i życzymy Ci teraz, żebyś podpisał jakiś taki, wiesz, dobry kontrakt, żeby wszystko się tam zgadzało, żebyś mógł jeszcze tutaj...
Dużo.
Wiesz co, czy dobry kontrakt to nieważne, ważne, żebym podpisał jakiś kontrakt. <laughs>
I tym optymistycznym akcentem dziękujemy bardzo
Akcentem dziękujemy i kończymy, tak?
Dzięki serdeczne.
serdecznie.
Michał Kucharczyk.
Michał Kucharczyk jawił nam się do tej pory jako taki typowy polski ligowiec, lekko marudzący, ciągle niezadowolony. A okazuje się, że to jest totalnie inny koleś.
To jest bestia medialna, potrafi rzucić się żartem, opowiedzieć anegdotę, widzieć też, jaką ma dobrą relację z prezesem Bogusławem Leśnodorskim, który wystąpił w swoim efektownym kapeluszu fantastycznym, tam też był cały anturaż. No, mówiono o nim King w mieście stołecznym Warszawa. Ja jestem ciekaw, gdzie teraz King będzie rządził w kolejnym sezonie, bo nie ma menedżera, tak jak sam mówi, i sam odbiera telefony, sam będzie decydował też o swoim losie.
Ale przyznaję, że raczej nie polska liga, bo nie chciałby znów wpaść w wir porównań do tego Kucharczyka z Legii i Kucharczyka w innym polskim klubie.
Ale raczej nie Polska, raczej nie Polska.
Trzymamy Mocno kciuki za tego gościa.